No dzień dobry, witam Was po długiej przerwie. Dla Was ta przerwa nie była taka długa, dla mnie była ponadmiesięczna. Ja chyba, chociaż no około miesiąca mnie nie było, nie nagrywałam. Miałam tam jeszcze jakieś filmy chyba w zapasie. Chyba później nagrałam tylko aktualny film z holem i mnie nie było, bo jak wiecie, przeprowadzaliśmy się. Wszystko działo się mega szybko i jeszcze tam widzicie stoją kartony. Ale już jesteśmy w nowym domu i tak spontanicznie stwierdziłam, że zacznę dzisiaj nagrywać, wrócę jakoś, tak się trochę rozkręcę. Dzisiaj idziemy na kolację walentynkową, jest końcówka lutego, ale my celowo chcieliśmy obchodzić walentynki w inny dzień, walentynki i moje urodziny, żeby wiecie, nie było tych tłumów i tak dalej, i to nam się przesunęło do dziś. Także ja jestem już <laughs> gotowa, ubrana, czekam na Adama, o dziwo. I lecimy. I dzisiaj skorzystamy chyba z tego, że jest środek tygodnia i pójdziemy do knajpki, którą bardzo obydwoje lubimy, ale w której są makabryczne kolejki zawsze przed wejściem. No a że jest czwartek wieczór, no to mam nadzieję, że się tam dostaniemy. W każdym razie zaraz na pewno Wam pokażę, gdzie jesteśmy. Może Wam pokażę moją sukienkę, bo mega mi się podoba dzisiejszy strój dnia. To jest sukienka z Mohito. Zaraz może skoczę. I wybrałam tą sukienkę z Mohito, której już chyba nie możecie dostać. Chyba że może gdzieś na Vinted. Także lecimy. Jesteśmy w takiej restauracji Mr. Pancake. W Warszawie jest chyba jedna, w Krakowie, we Wrocławiu, gdzieś na Pomorzu. Tu zawsze jest kolejka. Dzisiaj też niestety była, bo zapomnieliśmy, że są ferie, pomimo że jest środek tygodnia. A ja mam takiego ciekawego burgera. No właśnie oni mają takie fajne jedzenie. No i to są, słuchajcie, burgery. Boże, burgery były przed chwilą. To są pancake'i, także już wiecie, dlaczego tu lubimy przychodzić. Pyszne pancake'i są jeszcze w Lalce, która też jest niedaleko. No ale tutaj, no tak jak... Przyjechałam na zakupy takie home decor, ale wyszłam sobie jeszcze zobaczyć, co jest na ostatkach wyprzedaży. I mierzę w Stradivariusie takie leginsy. I myślę, że będą fajne po domu. Nie są takie bardzo obciśnięte. W sensie, wiecie, czasami te bezszwowe takie do ćwiczeń są mega, mega takie ścisłe i no nie mam się ochoty cały dzień w nich chodzić w domu, ale te są takie naprawdę spoko i chyba je wezmę. Jeszcze są takie w takim ładnym liliowym kolorze jak mój płaszcz. Zaraz Wam pokażę metkę. Teraz jeszcze mierzę taką sukienkę. Ja właśnie chciałam coś takiego fajnego do koszuli, bo mega mi się podoba taki look, jak teraz mam. Czyli, że mam pod spodem koszulę. Ale to jest, słuchajcie, tak krótkie. Zobaczcie. Do pracy bym w tym nie poszła. Więc niestety chyba nie.
I jeszcze mam, słuchajcie, taką sukienkę i bardzo mi się spodobała na wieszaku. Jak założyłam, to tak mówię, a nie podoba mi się ta spódnica, ten dół, ale powiem wam, że im dłużej w niej jestem, tym jest fajniejsza. Kurde, góra jest bardzo fajna i zobaczcie, ona ma tu wycięcie, co sprawia, że talia wygląda super. Zobaczcie. Tylko, kurde, zauważyłam teraz, że mi tu odstaje. Muszę sprawdzić, czy jest XS, bo to jest SK, nie widziałam już S-ek. Tak wygląda z tyłu. Więc bardzo tak kobieco, fajnie. Tutaj widzicie, biust jest podkreślony. Kurde, tylko ona jest za duża. Za duża, zobaczcie. Nie wiem, czy to się da jakoś ściślej zrobić. Zaraz sobie sprawdzę. Bo jakby było tak... O. Zobaczcie dopasowanie. Kurde, nie wiem. Z jednej strony jest mega ciekawa, ale ten dół <laughs> sprawia, że nie wiem, czuję się jakoś tak dziwnie. Ale widzę się w niej w lecie gdzieś tak na miasto. Dajcie znać, czy wam się podoba. Dobra, ostatnia sukienka to jest taka. I powiem wam, że jak ją zobaczyłam na wieszaku, to byłam przekonana, że mi się będzie najbardziej podobać, bo jest taka w moim stylu. Prosta, kobieca, ale nie wiem teraz znowu jak ją założyłam, to czuję się trochę jak w ręczniku plażowym. <laughs> Niby zobaczcie, tak jak sobie stanę, no to taka biurowa, elegancka. No ale nie wiem. Jest coś, co mi się w niej podoba. Nawet zdjęłam skarpetki domierz niej, <laughs> ale... Też mam tu trochę luzu i tutaj, wiecie, też mi opada to ramię, bo mam S-kę zamiast XS-ki, to już taka ostatnia wyprzedaż. No nie wiem, nie wiem. Sama, dajcie znać. Teraz wam pokażę metki, żebyście sobie mogły znaleźć te rzeczy. Tu niestety nie ma ceny. Ja chyba sobie wezmę ją do domu i najwyżej zrobię, w sensie zwrócę ją, wiecie, do sklepu. Ale muszę po prostu przemyśleć sprawę, a szkoda by mi jej było. Najbardziej lubię, wiecie, w domu jednak przymierzać. Dom też chyba wezmę i się w domu zastanowię. Tutaj z kolei widzicie 49 zł. Teraz gdyby się komuś spodobała też ta, na przykład ta granatowa, ona była mega krótka. A jak wiecie, ja mam 1,60 m, więc no, ale może komuś się spodoba. Więc to jest to. Jeszcze miałam te leginsy. Te leginsy 5 dyszek. W Homely jest bardzo dużo promocji. Tutaj zobaczcie.
Czas na poranną pielęgnację, ale uznałam, że pokażę Wam to cudeńko, bo przyszło przedwczoraj, ja już oczywiście wypełniłam je kosmetykami. Słuchajcie, na pewno będę Wam nagrywała home decor haul, bo mam mnóstwo fajnych rzeczy, mnóstwo jeszcze w planie do kupienia, bo na przykład nie mamy karniszów, jeszcze nie mamy zasłon, więc dużo jeszcze tutaj zakupów przede mną, co mnie bardzo cieszy. Boże, kot mi rozwija właśnie papier. Lulu! Zostaw to! Ale odkryłam super sklep, który ma piękne rzeczy, dużo rzeczy takich w stylu boho. Tutaj po tym to może akurat nie widać. Ej, halo! Uciekaj! Nie wolno! Lulu! Tak, i widzicie, dzisiaj panowie przyjeżdżają montować drzwi do łazienki, także ja no, znowu będę miała zajęty dzień, ale <laughs> chciałam Wam to pokazać, bo to, słuchajcie, się kręci, tylko stoi przy samej ścianie, bo się boję, że spadnie. Lulu tu wskakuje i wiecie, na razie to tak stoi właśnie. Ale jest genialne i kosztowało to około 100 zł, więc wydaje mi się, że jak na to tu jest szkło, no i taka złota oprawa, to jest naprawdę fajna cena, ale jest dużo właśnie rzeczy takich w stylu boho, takich jakichś wiklinowych, z drewna mango też mam piękne rzeczy zamówione, na pewno Wam pokażę. No i wiecie, jak już będę miała tutaj wykończone wszystko, no to jeszcze trochę to przeorganizuję, bo tu z boku na przykład będę miała jeszcze szafkę taką na wymiar za tydzień dopiero, której jeszcze nie ma, więc tu stoją jakieś, wiecie, inne pierdoły, więc jeszcze to tak nie wygląda, ale tutaj taki mały sneak peek, bo to jest sklep z Kulum, tak się nazywa, i te rzeczy idą z Hiszpanii. Jedyny minus jest taki, że trzeba zapłacić trochę za przesyłkę, ale tak to generalnie rzeczy są przepiękne. Lulu, Lulu, Kicia. <laughs> Mój kot ma teraz fazę na szaleństwo z rana. Kicia. A, chodź ślicznotka. O, zobaczcie. O, jest jeszcze malutka, jeszcze jest taka, wiecie, typowo kocięca, choć no w sensie zachowania, bo zobaczcie, jaka ona już jest duża, strasznie duża. Strasznie szybko rosnę, tak? Już trochę się uspokoiła, ale szaleje po całym domu, po dwóch piętrach, po schodach. Bałam się, jak ona się tutaj przyzwyczai, ale ona się niczego nie boi. Ona tutaj, wiecie, jak od razu jak u siebie.
Także słuchajcie, mamy sobotę rano, ja czekam na tych panów, którzy <laughs> będą montowali drzwi. W międzyczasie sobie posprzątam. Będziemy z Lulu. Fajnie, że to wypadła sobota, bo nie chciałabym jej zostawiać samej. Zresztą no, musiałabym, wiecie, na jakiś home office przyjść czy coś. Ale tak jak mówię, ona niczego się nie boi, nie boi się obcych ludzi, no, w ogóle niczego. Sprzętów w domu, szaleje, rozrabia. Montowaliśmy mapę świata, to pokradła te małe wyspy i nie ma niektórych, pewnie znajdę za jakiś czas pod kanapą. Potrafi być też przekochana, przytulać się, ale jest też strasznym łobuzem, tutaj koło mnie siedzi. Także słuchajcie, dzisiaj biorę się za sprzątanie. Fajnie, że będą już te drzwi. I jeżeli chciałam Wam powiedzieć o tych walentynkach właśnie. Lulu! To jest też straszna gaduła, więc możecie słyszeć, jak ona mówi, jak się nie zwraca na nią uwagi. Słabo wybraliśmy ten lokal. Ja tak pokusiłam się, bo tam zawsze są kolejki przed wejściem, tak pomyślałam, czwartek, to może bez problemu wejdziemy. Była malutka kolejka, bo były tylko dwie osoby przed nami, więc jakoś tam szybko weszliśmy, ale no taki klimat mało walentynkowy, bardzo dużo ludzi, ale to nic, jeszcze sobie odbijemy, natomiast lokal sam w sobie jest bardzo fajny, mają pyszne jedzenie, no ale to nie jest jedyny z takim dobrym jedzeniem w Warszawie. Tutaj jest taki wybór, że wiecie, spokojnie można wybrać jakąś bardziej klimatyczną restaurację. Także lecę, słuchajcie, sprzątać na razie. Jest już godzina, słuchajcie, 19, ale ja dopiero skończyłam sprzątać, także pewnie ten vlog będzie trochę dziwny. Natomiast no, gdzieś tak koło 16 skończyli montować drzwi, także jak widzicie za mną już łazienka kompletna z drzwiami. No, a ja dopiero właśnie skończyłam sprzątać i zamówiłam jakieś jedzenie, bo my obydwoje cały dzień zajęci byliśmy z Adamem. Wiecie, my nawet nie mamy wszystkich kontaktów na przykład, więc jeszcze kupę rzeczy mamy takich na bieżąco do zrobienia, dlatego też przez jakiś czas nie nagrywałam, nie odzywałam się do Was, bo wiedziałam, że po <laughs> prostu tak jak dzisiaj nagrywam, no jest ciężko i jestem tak z przerwami w tym vlogu. Już pewnie wyglądam już fatalnie teraz wieczorem, ale wreszcie sobie zaraz usiądziemy, zjemy coś, będziemy testować jakąś nową knajpkę, to może też Wam pokażę, co tam zamówiłam. A tutaj, tak jak Wam pokazywałam rano, bardzo fajny mam ten organizer, ale to oczywiście nie jest wszystko, gdzie mam kosmetyki, no bo wiecie, no oczywiście tam sama twarz jest i to nie cała, że generalnie tutaj mam bardzo fajną szufladę. To jest w ogóle taka półka z Z Józka. Tam właśnie będzie szafka na wymiar, tam gdzie zabudowany pies. Tutaj Lulu szaleje w szlafrokach, oczywiście. A tutaj w tej szafce macie po prostu taki gotowy podział, więc ja sobie tutaj wrzuciłam trochę kosmetyków, perfumy. Myślałam, żeby tam dać, bo fajnie by wyglądały, ale jednak bezpieczniejsze są, jak są chronione przed światłem tutaj w środku. Więc chyba tu zostaną. No jeszcze mam toaletkę na razie w gabinecie, bo jeszcze mam garderobę w ogóle nie gotową, mamy tylko tutaj to piętro i na dole. A ostatnie piętro, gdzie będzie garderoba, jeszcze w ogóle nie gotowa. Więc tak wiecie, jeszcze wszystko w powijakach. Więc te kosmetyki są rozłożone, ale na razie jestem zadowolona z tej organizacji. A tak a propos odpoczynku, powiem Wam jeszcze, że obejrzałam świetny serial. Nazywa się Hiszpańska Księżniczka na Netflixie i powiem Wam, że bardzo mi się podobał. Był tak poruszający. Od początku pierwsze sceny, gdzie po prostu była pokazywana Alhambra w Hiszpanii, później ta właśnie główna bohaterka wyjeżdża już do Anglii. Są też takie fajne sceny ze Szkocji, w ogóle wiecie, stroje, cała inscenizacja, ale też właśnie to, jak się przeżywa, to co przeżywała główna bohaterka razem z nią, no jest świetnie zrobiony ten serial i ten serial jest o Katarzynie Aragońskiej, kastylijskiej, która nie wiem, czy chyba na zmianę te dwa tytuły rodowe były używane, ale w każdym razie to jest, słuchajcie, jedna z żon Henryka VIII. Nie wiem, czy kojarzycie tą historię, ale on miał właśnie kilka żon i on był właśnie tym królem, który wprowadził, czy ogłosił się głową Kościoła katolickiego w Anglii po to, żeby sobie wziąć kolejną żonę. On tam rozwiązywał to małżeństwo. Chodziło o to, że on chciał mieć syna. I kolejnych żon się pozbywał, bo nie rodziły synów, tylko albo w ogóle tam były poronienia, nie mogły urodzić, albo rodziły córki. On miał właśnie tych córek kilka, więc kolejnych żon się pozbywał, właśnie Katarzyny się pozbył. Ja znam tą historię najbardziej dzięki Annie Boleyn i ona jest chyba taką najbardziej znaną jego żoną, właśnie drugą po Katarzynie, gdzie właśnie też oglądałam, nie pamiętam czy serial, czy film jakiś o Annie, natomiast ja w ogóle przyznam szczerze, że nie zorientowałam się na początku, że to jest o Katarzynie i dopiero na koniec, jak zakończyłam, to po prostu się zorientowałam, że cała sprawa dotyczy Katarzyny, która była jego pierwszą żoną, że to jest właśnie ta królowa i ten król. I tam jest genialnie pokazane to, jakie były początki małżeństwa i co się właściwie stało z tym Henrykiem VIII, że stał się takim potworem, no bo chyba tak spokojnie można powiedzieć. Przepiękny, genialny, z akcją i też z emocjami serial. Poleciłam już kilku osobom, obejrzały, są bardzo zadowolone, więc dziewczyny, polecam, nawet jeżeli nie bardzo lubicie jakieś takie, nie wiem, Romantyczne, no nie wiem, nie chcę, żebyście go źle oceniły, ale właśnie taki i akcja, i emocje jest i wszystko, i kostiumowy, te kostiumy są przepiękne. Jeden z fajniejszych, lepiej zrobionych kostiumowych filmów, jakie oglądałam, więc też Wam polecam. Chciałam nagrać film, słuchajcie, dzisiaj jest niedziela, już, także chciałam coś nagrać, ale słyszycie? Sąsiad przyjechał obok, bo tutaj w domach obok nikt jeszcze nie mieszka z jednej ani z drugiej strony i sobie wierci. Więc ja się specjalnie nastawiałam na niedzielę, bo pomyślałam, że może nikt nie będzie właśnie wiercił i tak dalej, ale wierci, więc nie wiem, czy mi się uda. W każdym razie bardzo Wam dziękuję, że byliście ze mną w tym vlogu. Na pewno fajniejsze, ciekawsze rzeczy Wam pokażę jeszcze jak skończymy po prostu i będzie więcej rzeczy wykończonych, chociaż większość już tak mamy przygotowane do mieszkania, jak widzicie, ale jeszcze dużo elementów brakuje, więc to będzie jeszcze trochę inaczej wszystko wyglądało. Więc na razie bardzo Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmach.